Witam serdecznie, to Ośrodek Szkolenia Kierowców Lejdis. Dzisiaj robimy sobie wyjazd z ośrodka egzaminacyjnego na Balicach. Popatrzmy, mamy znak stopu, czyli muszę zatrzymać się gdzie? W miejscu widocznym. I teraz nie zrobimy tak, jak zawsze wszyscy robią, że jadą w lewo. Zrobimy wyjazd w prawo, gdyż tam też możecie na egzaminie sobie pojechać. Patrzę sobie, czy nic nie wyjeżdża. Jak nic nie wyjeżdża, to sobie ruszam, bo już się zatrzymałam. Wyjazd w prawo pozornie wydaje się łatwiejszy. A czy pozornie, to zobaczymy. Myślę, że tak, że tu nie ma jakiejś dużej trudności, zwłaszcza, że sam wyjazd do środka na pewno nie musicie już tak bacznie obserwować przez te dwa drzewa, czy coś wyjeżdża. Wystarczy, że skupicie się na lewej stronie głównie. Mamy ograniczenie prędkości do 40, czyli też musicie tutaj sobie naprawdę bardzo powolutku jechać. I tak też robimy. Ta droga jest dość długa, jedzie się kawałeczek prosto, ale chciałam Wam przedstawić, bo tutaj czasami egzaminatorzy też lubią sobie skręcić, żebyście po prostu nie mieli niespodzianek na egzaminie i wiedzieli na co zwracać uwagę. Dobra, skupmy się na tym. Mamy przejście dla pieszych. Popatrzcie, ja leciusieńko zmniejszam prędkość po to, żeby mieć czas na to, żeby sobie zobaczyć, czy ktoś przechodzi, czy nie przechodzi. Z samej definicji znaku wynika, że kierujący zbliżając się do oznakowanego w ten sposób przejścia dla pieszych, czyli znakiem, ma obowiązek zmniejszyć prędkość, a w razie potrzeby się zatrzymać, żeby takiemu pieszemu dać możliwość przejścia przez jezdnię. Pamiętajmy o tym, że prawdopodobnie będą się szykować zmiany przepisów od lipca 2020. Prawdopodobnie, bo jeszcze to nie jest w żaden sposób pewne, ale będzie taka możliwość, że pieszy będzie miał pierwszeństwo stojąc już tuż przed przejściem, a nie w momencie, kiedy nadepnie na jezdnię. Na najbliższym skrzyżowaniu skręcimy sobie w prawo, także sygnalizujemy sobie zamiar skrętu, tak żeby pojazdy za nami wiedziały o tym, że skręcamy w prawo, zmniejszamy prędkość, redukujemy bieg na dwójeczkę, żeby Was gdzieś tam nie wyrywało. Wszystko można zrobić z pełnym spokojem. Na egzaminie często zdarza się, że tutaj gdzieś, jeżeli jest miejsce do parkowania, to egzaminatorzy parkują. My może pojedziemy sobie teraz na wprost. Mamy ograniczenie prędkości do 20, także jedziemy sobie tutaj spacerkiem do najbliższego skrzyżowania. Ok. Przejeżdżamy sobie tutaj lada moment przez Zwężenie drogi, popatrzmy sobie, czyli oznacza to, że ja widząc taki znak muszę przepuścić pojazdy, które jadą sobie z przeciwka, prawda? Także widzę, że coś tam się zbliża z prędkością światła, więc na spokojnie, jeżeli się nie zmieszczę z tym pojazdem, to po prostu pozwolę mu przejechać. I tak też zrobiliśmy, prawda? Nie ma sensu pchać się na siłę, na upartego, pourywać lusterka, po prostu spokojnie czekamy, aż będzie możliwość przejazdu. Dobra. I kontynuujemy sobie jazdę sielską między jakimiś polami. Tak, może tak się zdarzyć na egzaminie, że tędy też możecie pojechać. No. Dzisiaj jest naprawdę bardzo ładna pogoda, piękny dzień, więc tylko jeździć. Jesteśmy w tym momencie w okresie takim, że lada moment zacznie kwitnąć, więc wtedy jeszcze będzie piękniej. Na chwilę obecną są to takie badyle. Dobra, jedziemy sobie dalej, skupiamy się głównie na jeździe. Co prawda tutaj mamy tylko jakieś zakręty, na których musicie gdzieś tam troszeczkę nogę z gazu ściągnąć, żeby was nie wyrzucało na lewą stronę jezdni, chociaż przy takiej prędkości raczej jest to niemożliwe. Dobra. Nie ma co tutaj dużo mówić o przepisach, bo po prostu jest droga bardzo, bardzo prosta. Poniekąd może ona was gdzieś tutaj troszeczkę rozluźni. I fajnie, bo chciałabym, żebyście do tego egzaminu podchodzili zupełnie bez stresu. Postawcie się w roli egzaminatora czy egzaminatorki, która będzie was egzaminować i w momencie, kiedy widzicie tak bardzo zestresowany, to automatycznie oni też się was mogą bać. Więc im bardziej na luzie, tym lepiej. Dobra? Będziemy się dalej tutaj zbliżać do skrzyżowania, a na tym skrzyżowaniu pojedziemy sobie w lewo. Co to będzie za skrzyżowanie? Już zaraz z zakrętu nam właśnie wyskoczy. Mamy skrzyżowanie o ruchu okrężnym. Na tym skrzyżowaniu pojedziemy w lewo. Popatrzmy, jak nie ma nikogo, to wjeżdżamy sobie na skrzyżowanie, zakręcamy i teraz sygnalizuję prawym kierunkowskazem, że zjeżdżam sobie z ronda. Mamy znowu ograniczenie teraz prędkości do 30 na godzinę, więc też jedziemy sobie spacerkiem. Dalej sielską, spokojną drogą. Ta droga zamieni się w drogę, lada moment. Drogę, której ruch będzie troszeczkę mniejszy, ale to będziemy oglądać w każdym miejscu. I pojedziemy. Popatrz, mamy próg zwalniający. Nie ma informacji o tym, że mamy zmniejszyć jakąś prędkość, bo wiemy o tym, że mamy tutaj prędkość Ograniczenie ruchu do 30 na godzinę. Dobrze, jeszcze troszeczkę sobie przejedziemy prosto. Na najwyższym skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną pojedziemy sobie w prawo. Pamiętajcie o tym, że jeżeli jest długi odcinek ograniczenia prędkości, nie rozpędzajcie się, żebyście się nigdzie tutaj nie mocno naciskali gaz, z uwagi na to, że ta prędkość może naprawdę Wam krótko wskoczyć wysoko i szkoda później złapać niepotrzebny kary. Wyjeżdżamy sobie na skrzyżowaniu z sygnalizacją w prawo. Popatrzmy, warunkowo strzałeczkę, czyli zatrzymuję się obowiązkowo tu przed sygnalizacją. Gdyby tamtego pojazdu nie było przede mną, mogłabym jechać, ale z uwagi na to, że jest, to dalej sobie czekam i cały czas obserwuję. Nie jest na takiej zasadzie, że sobie czekam i nie patrzę. Teraz mogę ruszyć, tak? Jeżeli nie ma nikogo na przejściu dla pieszych. Obserwuję. Jak nie ma, to spokojnie sobie przejeżdżam, ale tutaj znowu muszę prawdopodobnie się zatrzymać. To zatrzymanie nie jest konieczne. Jeżeli by nie byłoby pojazdu, to mogłabym ruszyć. No i teraz właśnie mogę sobie ruszyć. Tak jest. I skręcam i rozpędzam auto. Mamy podwyższenie prędkości do 70, także z taką prędkością mogę sobie nawet tutaj jechać, a nawet bym Wam sugerowała, że przy takiej pogodzie, jeżeli warunki atmosferyczne nam na to pozwalają, to po prostu taką prędkość wykorzystajmy. Kolejna sprawa to taka, że tutaj mamy ograniczenie do 50, bo zbliżamy się do przejść dla pieszych. Szalenie ważną informacją jest to, że nie wolno ani omijać pojazdu, ani broń Boże wyprzedzać też na przejściu dla pieszych, gdzie nie jest skierowane sygnały dla pieszych. Także każdy powinien jechać obok siebie, po prostu nie dopuszczać się do skrzyżowania. I tu mamy do wyprzedzania. Znowu podwyższenie prędkości, więc możemy jechać nawet z prędkością 70 na godzinę. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.